Proszę, jak tutaj śpi sobie nasza kochana Laluńka. Nie wiadomo, czy Laluńka się nie będzie nazywać inaczej. Pewnie będzie się nazywać inaczej. Ale zostawimy to Ani. Taka piękna kiciulka, taka śliczna moja kochana pięknotka. Tak, zawsze się troszkę boi kotek, jak ja przyjdę i tu ją zaczepiam. Co tu masz? Tylko dlaczego tu tak nic nie widać? O, teraz może będzie. Teraz może będzie kitulkę widać. Takie kruszyneczka tutaj śpi. Aniu, jeszcze na razie jej tak nie dotykaj z taką pewnością. Pamiętaj, musisz jednym paluszkiem zaczynać. Wydaje mi się, że tutaj od tego miejsca drapać troszkę tutaj na czułku. O, ona widać, że się wtedy trochę odpręża. Bo im dalej tu na tułowiu, tym bardziej to dla niej jest y, takie zagrażające. Ale tutaj między uszkami, za uszkiem, tutaj jest dobrze. O, tu jest dobrze, kotkowi zamyka oczka. Tu jest dobrze, może się doczekamy mruczenia. Takie piękności nasze kochane, jedzie słoneczko i nawet nie wie, nawet nie wie, że jedzie daleko, do Krakowa. Kochana kiciulko, gdzie to widzisz? Co ci to przyszło? Co ci to przyszło po całym świecie podróżować? No dobrze, że nie po świecie. Moje słoneczko kochane. O, mrucze, mrucze. Jestem mruczulkiem ślicznym, mruczulkiem jestem, tak. Śliczności kochane. Moja piękna. Jaka ty jesteś cudowna. Naprawdę nie mogę się tobą nazachwycać. Jesteś wspaniałą koteczką, wiesz? Wspaniała jesteś. Cieszę się, że będziesz miała domek. Bardzo się cieszę. Taka kochana, bo teraz to już ani byś nie mogła wrócić. Słoneczko śliczne, kochane. Takie kochane. Zobacz, ciotka ci znowu mięsko przyniosła. Zjadłabyś z paluszka? Widzisz? No. Ostatnie. Ostatnie kawałeczki będziesz jadła. Boże, jak tutaj to słońce świeci. Nic nie widać na pewno na filmie.
No dobrze, to ostatni filmik z naszą laluńką śliczną. Myślę, że filmik bardzo budujący. Ja bym zawsze chciała mieć takie dzikie koty. Jeżeli już jakieś dzikie do mnie przychodzą, to zawsze, żeby były takie potulne, grzeczne, kochane. A jak ona mruczy. Mm. Ania będzie marzyła o takiej chwili, kiedy kiciuńka będzie mruczała pod jej ręką. Troszkę już oswoiłam, troszkę już zrobiłam dobrego, prawda? To cio? Żegnaj się z ciotkami, piękności nasza. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki, powiedz, żebym dobrze zniosła to wszystko. Pa, pa. Tosiulka, dzień dobry. Popatrz, co ja znowu ci przyniosłam? Co to takiego? Co to takiego? Dzień dobry. Dzień dobry pani. Hello. Jeszcze ciebie trzeba wygłaskać, tak? Tosiulka, ślicznutko. Śliczniutka moja. Tosiuleczko, bądź niespodzianką. Bądź niespodzianką, kochanie. Jaka ty jesteś mięciutka, co to za wspaniały kotek. Taki grzeczny, taki kochany koteczek. Po oczach mogę dotykać, trochę się denerwuję, wiadomo. Proszę. No, am, am, masz. No, a mam, tak. No. Jedz paluszków, no masz. Mam. Tak, ślicznie. Super ekstra rewelacja. Proszę. No, amkaj. Tak. Super. Brawo, kitulka. No z rączki kotek zjada. Jaki kochany. Jak pięknie. Proszę. No. Tak. No widzisz, jaka ty jesteś kochana, kicia. Jak łatwo do twojego serduszka się dostać. Po prostu karmiąc cię dobrymi kąskami i głaszcząc odpowiednio. Wtedy kotek zaczyna mruczeć, tak? No proszę, nawet po całym ciałku mogę... No niesamowite, nawet po dupce mogę troszeczkę, tak? Taki spięty jest kotek, sztywny jak tak zwany koci ogon. Proszę. No.
Tak, pięknie. No jak ty ślicznie to robisz. Przy okazji mi paluszki troszeczkę, tak, poliżesz? Jestem z ciebie bardzo dumna, kochanie. Bardzo dumna i takiego koteczka to wszyscy powinni chcieć. Bo jest taki mądry, proszę. Jak rokuje cudownie. Takich dobrych rzeczy to nie jadł koteczek, prawda? No tak. O, cudownie. Cudownie, a z torbami pójdę przez was. Tak, muszę stać w mięsnym, czego nienawidzę. Po prostu wstyd mi, jak tam stoję, wiesz? Po prostu się tak wstydzę, że mnie ktoś zobaczy. I przed sobą się wstydzę i to całe cierpienie, które tam jest, tak na mnie działa. Okropnie, męka. Ale poświęcam się dla was. No, tu jeszcze taki malutki. O, właśnie. No i już zjedzone. Koniec przyjemności, wiesz? Koniec przyjemności jedzeniowej. Co to było? Włączasz traktor? Czy to było odstraszanie mnie? Bo nie usłyszałam dobrze. Nie bój się, kochana. Nie bój, malutka, nie bój się, kochana. Nie bój. Będzie dobrze wszystko, zobaczysz. Tak? No to fajnie. A może byśmy się pobawiły myszeczką? Co to jest? Zobacz, jaka fajna myszeczka. No, chodź się pobawimy. Zobacz, jaka fajna. Można sobie tutaj nią bawić się. Hop. Tak, malutko. To. Ojej, a co to? Ty chyba jednak warczysz na mnie, tak? Ojej. Taki kochany kotek warczy. Nie musisz się tak tam wciskać. Nie wciskaj się tak w kącik. No dobra. To tyle nagrywałam i tak strasznie długo. Kto to będzie oglądał? To na razie tyle. Dzień dobry, Laluńku. Właściwie dobry wieczór, Lalunieczku. Cześć, kochana moja. Kolejny dzionek ci minął, tak? Czekaj, ja sobie tu usiądę koło ciebie. Wiesz? O, tu sobie usiądę. Myślisz, że będę mogła cię pogłaskać? Czy to jest zbyt ryzykowne tam wsadzać rękę? Cio, kochana.
Malutka moja. Hmm? Kiciulka śliczna. Gdzie ty siedzisz sobie tutaj? Cześć, maleńka. Ile można siedzieć, powiedz, w samotności? Będziemy dawać ogłoszenie jutro. Nie bój się, kochanie. Ojej, ojej. Spokojnie. O, ojej, jak drży kiciunia. O mój Boże. O mój Boże. Jak drży kiciulka. Moje kochane. Moje słoneczko. Nie bój się tak strasznie. O mój Boże, jak ona się tam trzęsie cała. Ludzie. Kiciulku kochany. Czemu tak się trzęsiesz, maleńka? Maleńka kiciulka. Nie idź nigdzie, pójdziesz? Podamy jutro ogłoszenie, że szukasz chociaż domu tymczasowego. Tak? Na trzy tygodnie. No bo jak nikt jej nie zechce, no to kłopot, no naprawdę. Mój termin wyjazdu się zbliża. Mam najprawdopodobniej tydzień jeszcze czekam, aż koleżanka potwierdzi, czy jej domek będzie wolny. No i cóż, bardzo przykre. Bardzo przykre. Nie bój się, kochanie. Jesteś taka ładna kiciulka. Żal mi ciebie. No dobra, już nie będę teraz marudzić. Kiciulce zaraz dam jedzonko, jeszcze się pogłaszczemy. Troszeczkę będziemy się oswajać. No a was prosimy o dobre fluidy, żeby ktoś powiedział: dobrze, ja wezmę tą kitkę i będę, dam jej czas i pozwolę jej w swoim tempie się oswajać. Tak, kochana. No, będzie dobrze. Nie bój się. Nie bój się. Dobranoc.